Witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Suwałk powiatu suwalskiego dzisiaj w Suwałkach, a zaszczycił nas gość niecodzienny, mianowicie pan premier Mateusz Morawiecki. Witamy bardzo serdecznie.
Mamy szansę dogonić szybciej Europę niż przed kryzysem, a to dlatego, że ona głębiej w zapaść upadła. Współczujemy naszym partnerom, życzymy im jak najlepiej, ale te nasze szanse chcemy wykorzystać jak najlepiej. Chcemy wykorzystać to, że w ostatnich czterech, pięciu latach nasze finanse publiczne, nasza gospodarka mają się nieźle i że dzięki temu i dzięki zgodzie politycznej będziemy mieli szansę wyjść z tego zakrętu na prostą i objąć pozycję wyjściową bardzo dobrą w tym wyścigu kolejnych lat.